Jako przedstawiciel oczywiście firmy, która ma autoryzowane serwisy dealerskie, najbardziej namawiam na to, żeby były to właśnie miejsca autoryzowane dla poszczególnej marki. Jest to sposób serwisowania samochodu najbezpieczniejszy i wiąże się z nim oczywiście szereg zalet. Oczywiście pierwsza podstawa to jest taka, że serwis wyspecjalizowany w naprawie danej marki wie lepiej, jakie są typowe usterki, jakie części wymieniać, jakich błędów uniknąć. Druga sprawa to oczywiście taka, że tak naprawdę tylko serwisowanie w autoryzowanym miejscu obsługi sprawia, że samochód ma ciągłość serwisową i przy odsprzedaży samochodu takie auto jest wiarygodne, jest bardzo pożądane przez rynek, jest je łatwiej odsprzedać. Kolejna rzecz jest taka, że oczywiście serwisując w ASO, po pierwsze zachowujemy gwarancję, a nawet kiedy ta gwarancja wygaśnie, najczęściej producent też jest bardziej skłonny do partycypowania w kosztach, do traktowania takiego klienta inaczej, na zasadzie pewnego rodzaju dobrej woli, niż wtedy, kiedy samochód ma zupełnie historię, zupełnie nieznaną, kiedy wraz z upływem, z końcem gwarancji w aucie nie wiadomo, co się dzieje, auto jest już czystą kartką. Jest serwisowane albo nie jest, jest serwisowane dobrze albo nie. Najczęściej gwarancji podlega nie tylko część mechaniczna, ale również sposób, w jaki została założona. I odwrotnie, jeżeli z własną częścią przybywamy do serwisu i zostanie nam założona, wówczas mechanik nie może dać gwarancji na to, co przynieśliśmy. Na przykład rozrząd to jest chyba najlepszy przykład. Mamy konkretnie 60 tysięcy na przykład interwału pomiędzy wymianą paska. Wykonujemy taką usługę przez autoryzowany serwis. Wiadomo w książce, kiedy ta wymiana nastąpiła. Jeżeli rozrząd się zrywa, jeżeli pasek rozrządu się zrywa, w tym momencie za takim autoryzowaną stacją obsługi stoi producent, stoi gwarancja i stoi odpowiedzialność. Stoi też pewien konkretny podmiot prawny, do którego możemy się udać i to jest walka wygrana. To po prostu wszyscy za to biorą odpowiedzialność. Jeżeli natomiast udajemy się do niewielkiego serwisiku, gdzieś tam, no, który nie jest w stanie takiej naprawy uciągnąć, udowodnienie czegokolwiek, że ten przegląd był zrobiony właśnie tutaj, z częścią i że przebieg od tego czasu jest właśnie taki, to jest droga przez mękę. Więc oczywiście najczęściej trzeba sobie to jasno powiedzieć, w serwisie autoryzowanym te koszty naprawy są nieco wyższe, natomiast wiąże się to z bardzo ważnym słowem, bezpieczeństwo. Mamy fakturę, która poświadcza to, że dana usługa została wykonana. W takim serwisie autoryzowanym jest to bardzo konkretnie przypisane do numeru WIN, jest to taka naprawa w systemie. I wówczas składamy tę reklamację w najnormalniejszym trybie. Mówimy, co nam się nie podoba. Czy jest to kwestia tego, że dana naprawa nie przyniosła skutku, czy tego, że na przykład, nie wiem, wymieniony wąż na przykład cieknie, tak? Z reguły tego typu historie są rozpatrywane, a im większy podmiot jest, z którym mamy do czynienia, no tym jakby ta odpowiedzialność jest większa. Jestem takim zwolennikiem, aby wszystko odbywało się jak najbardziej klarownie, czyli zakres cenowy naprawy, wszystkie ustalenia powinny być przygotowane wcześniej, zweryfikowane, klient powinien być telefonicznie o wszystkim poinformowany. No tymczasem, jak to bywa, wszyscy wiedzą. Ja na przykład nie pojechałbym swoim samochodem do mechanika, którego nie znam przynajmniej z polecenia w życiu. To trochę tak jak z lekarzem, tak? Może jest to przełożenie na taki świat mechaniczny, ale no na pewno w tym obszarze nie zdobyłbym się na eksperyment.